Cześć, witajcie, z tej strony Rafał z Detailing Ozon Mat z Płocka. Porady i sztuczki dotyczące domu. Część pierwsza. W jaki sposób na szybko wyczyścić sobie szyby w domu bez używania agresywnej chemii i co pozostawia nam fajny film na szybach oraz bardzo szybko usuwa wszelkiego rodzaju zabrudzenia. Znowu mamy Norince'a, szmatka jedna, ten żużelek, który widzieliście we wcześniejszym filmie, ponieważ on nie jest brudny, szmatka druga do osuszania. A naszym bohaterem jest oto te okno. Nie wiem, czy widać, zapalimy światełko. O, oto te okienko. I oczywiście cały winowajca ptaszek, bo to zmora w tej chwili. No i co robimy? Mamy tutaj takiego oto paskudnego sralucha na szybę. I co my zrobimy? A spójrzcie, co my zrobimy. I spójrzcie też, jak wygląda rama okienna i parapet. Pokażę Wam, co też Norince robi z tak zafajdanymi parapetami. Ale najpierw zacznijmy od okna. Czyli co? Jedziemy od góry. Obsiukujemy całą szybę sobie. Podamy trochę więcej. To już nam płynie, więc nie zapomnijcie sobie coś podłożyć. My możemy podłożyć sobie tą mikrofibrę. Rozpuszczacie tego śmierdziucha, patrzcie, co się dzieje w momencie, kiedy psiukamy. Widzicie? On pod ciśnieniem oczywiście się sam już rozpuszcza. I sobie nam kapie oto na mikrofibrę, żebyśmy naszym paniom nie narobili bałaganu, bo panowie, no tengo dinero. Kocmołucha mamy zmoczonego i to obficie. Mamy tutaj ten ptasi odchód. Przesunę trochę mikrofibrę, żeby mi tu nie naleciało. O, mamy tutaj ten ptasi odchód, przepraszam Was. Jedziemy od góry sobie, szyba. Oczywiście dookoła tak przy ramie. Spójrzcie, już ten syf mamy zebrany. Jedziemy i sobie normalnie na szybie, zobaczcie, ściągnęliśmy go i jego już nie ma. Dobre? Dobre. To jest ptasi odchód, który był jakieś 3 dni czy 4, także już troszkę przyschnięty. No i co? No i wsio. I jedziemy. Zobaczcie. Wycieramy sobie tą szybę całą. Tak? Jest wilgotno. Temperatura nie wiem, czy jest 6 stopni, może 7 w tej chwili. Przerzucamy sobie fibrę na czystą część. Przeciągamy sobie. Tak.
I pamiętajcie, żeby na zasadzie góra-dół, nie nadążam, góra, dół, znowu góra, gimbal mi nie nadąża, dół i boki. Jak Wam coś tam zostanie na zasadzie tego luźnego nadgarstka, możecie sobie wytrzeć. Teraz Wam pokażę, jak wygląda już ta szyba. Był ptasi odchód duży. Spójrzcie. To, że zostało, to tym się nie przejmujcie. Taki mazik. On sobie doskonale odparuje, a jak nie, to w ten sposób, jak sobie sprawdziliście, możecie widzieć, że jest taki maz. Bierzecie mikrofibrę, tą, którą macie, i po prostu lekko na zasadzie tego luźnego nadgarstka wciągacie to wszystko. Mikrofibra nam pięknie ciągnie wszystko, zbiera nam cały syf i naprawdę nie wiem, czy zużyliśmy. Ojej, zgrzałem się. Ze 20 ml tego w tej chwili i szybę mamy czystą. Jeszcze raz pokażę, bez tego mazu może. Tu mamy ten maz, więc sobie go w ten sposób zacieramy. Mam mokrą mikrofibrę, więc postaram się suchą częścią to zrobić. Ale nawet jak zostanie coś takiego, to to Wam pięknie naprawdę odparuje i nie ma problemu, tu nie ma jakiegoś nacisku. A co najważniejsze, wiecie co? Ta szyba jest śliska, czyli powoduje mniejsze przyłapywanie brudu, syfu i tak dalej, nie? Teraz parapet Wam pokażę. Widać, w jakim stanie jest ten parapet. To jest po prostu masakra. Powinno się go najpierw odkurzyć. Mamy jeszcze jakieś robuny <laughs> żyjące te entki. Ale dobra, jedziemy, słuchajcie. Nawsiukujecie to. Spójrzcie, jak to rozpuszcza już ten syf. Tak samo możecie tutaj ramę wewnątrz. Walicie ten środek, zalewacie cały ten parapet sobie. I to jest ten sam koncentrat, którego używałem również do szyb i do ściągania ptasich odchodów. I co teraz? Tego żużla przewrócić trzeba, tylko żeby ten ptasi odchód był w środku. <clears throat> Więc tak, mikrofibra, żużel. Ja to tak nazywam te zużyte mikrofibry. Ramę zaczynać od krawędzi sobie. Jedziecie. Tak. I co teraz? No co? No ściągamy te syfy. Co ma być? No i spójrzcie.
Na parapecie możecie sobie w ten sposób pozwolić, ponieważ to ten syf jest cały rozpuszczony w tym żużlu. Tylko pamiętajcie, zanim te mikrofibry, nie wyrzucajcie tych mikrofibr. Namoczcie sobie w wodzie, przepłukajcie gdzieś we wiaderku i do pralki na 60 stopni. Odłożę ją tu, bo już jej nie będziemy używać. No i co? Tylko parapety czyśćcie na sam koniec, albo miejcie osobną mikrofibrę do wycierania na sucho, nie? Czy tam szmatki jakieś, jakie macie na zewnętrzne parapety, nie przeszkadza. Natomiast na szyby wewnątrz, na zewnątrz jednak <clears throat> ze dwie takie mikrofibry żużlowe i ze dwie takie do wycierania na sucho. Ja kupuję je w Płocku, w Kercherze, tutaj na Dobrzyńskiej, u pana Zbyszka i u pani Agnieszki. Mikrofibra, nie wiem, 17 czy 19 zł. Prana chyba już była dziesiątki razy, jak nie koło setki. I zobaczcie, jak ona się zachowuje, jak ona sobie ciągnie to wszystko. Tylko jeżeli bierzecie mikrofibry, używajcie albo deklarowanych środków do tego, do prania mikrofibr, z tymi anionowymi cząsteczkami czyszczącymi, lub proszku do koloru, ale w temperaturze nie mniejszej niż 40, a zalecane jest nawet 60 stopni, bez środka zmiękczającego, czyli bez płynu do płukania. Ponieważ zapchacie te sploty tych mikrofibr tutaj, które są, i ta gramatura, jak jest podawana, producent podaje z 400 czy tam 600 mg, zrobi się, czy z 500 zrobi się raptem Wam może połowa, bo wszystko pozapychacie i fibra Wam nie będzie ciągnąć, tylko będzie się ślizgać. A zaletą mikrofibry jest to, że ona ma ciągnąć brud do środka, a nie się ślizgać. Także no, spójrzcie sobie sami. Jeszcze raz na szybko parapecik wytarty, rama okienna wytarta na mokro, przepraszam, żeby być już do końca perfekto, więc wycieramy ją na sucho sobie, oczywiście mikrofibrą czy tam szmatką bawełnianą możecie w ramach. Zobaczcie, ile tego syfu ten mój żużel sobie wciągnął, nie? Widać tych chętek, tego wszystkiego. Ja ją rzucę tu na dół, ja ją będę zabierał, żeby mi tu nie chlapała w domu. No i spójrzcie, jak wygląda szyba. Był tutaj w tym rejonie, tu taki ptasi odchód, czy tu gdzieś. No i nie ma, nie? Jest czysto. No i to tyle. Poradnik domowy, część pierwsza. Pozdrawiam Was z tej strony, Rafał z Detailing Ozon Mat. Skoro kręcimy coś dla samochodów, nakręćmy coś też dla domu, bo te techniki się przekładają również i w sprzątaniu w domu. No dobra, to wszystko. Łapa do góry, jeżeli Wam się podobał film i pozdrawiam Was, Rafał z Detailing Ozon Mat z Płocka. Trzymajcie się, hej!